Dzień dobry Emiraty, złote pałace i komnaty. E, dawno nas nie było, więc pora by jakąś naleweczkę zrobić kolejną. E, co dzisiaj? Udało się znaleźć w sklepie. Kiedyś dawno temu widziałem i później nie widziałem długo, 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 ale dzisiaj szwendając się między półkami znalazłem to znowu. E, świeże wiórki kokosowe. Tutaj jest sto gramów e, tego kokosa i on jest świeży, jest mokry. Także o to mi właśnie chodziło, gdyż iż ponieważ nie chcę używać wiórków kokosowych suchych, e, nauczony doświadczeniem z poprzedniego odcinka, jeśli chodzi o daktyle, wiem, że jeżeli będą suche, to na pewno okradną mnie z jakiejś ilości alkoholu. Na, na tych daktylach straciłem mniej więcej ćwiartkę. Tak mi się wydaje, że będzie ze dwieście pięćdziesiąt gramów e, e, one ukradły, znaczy nasączyły się. No nie zmarnowały się, bo są doskonałe na przykład do porannej kawy czy do espresso. Bardzo, bardzo fajnie to się komponuje. E, nie wiem, czy w Polsce będą dostępne wiórki kokosowe świeże, takie jak mam tutaj. E, ja zaopatrzyłem się obecnie w ilość około jednego kilograma tych wiórków. Natomiast jeśli będą to suche wiórki, no myślę, że pięćset gramów, siedemset maks-, maksymalnie powinno wystarczyć. Efekt będzie ten sam. Natomiast jestem praktycznie przekonany o tym, że coś te wiórki ukradną wódeczki i trzeba by je będzie mocniej jakoś ścisnąć, wycisnąć, czy, czy może w praskę wrzucić. No nie wiem, zobaczymy. Kierując się sugestiami kilku widzów, zrobimy troszkę inaczej niż zazwyczaj. Zresztą to nie jest miękki owoc tak jak poprzednie. Raczej powiedziałbym, że będzie to dość twarde, jeśli tak można powiedzieć o wiórkach kokosowych. One są świeże, także nie są aż tak twarde, no ale nie jest to papaja, czy nie jest to granat, czy jeszcze jakiś inny miękki owoc. I co? Ja już pozwoliłem sobie tutaj przygotować słój, żeby po prostu nie, nie, nie marnować czasu na przesypywanie tego przy Was. Zostawiłem sobie tylko ostatnie cztery pudełeczka z, z tymi wiórkami. Także na szybkości je tutaj przesypiemy. I co? Troszkę większy słoik mam niż zazwyczaj, bo one są stosunkowo lekkie, no i zajmują dużo miejsca. Jeżeli ktoś pyta się, ile taki koszt takich wiórków kokosowych tutaj, to za chwilkę pokażemy. Tylko niech no, ja zorganizuję sobie kawałek, że tak powiem, wolnej ręki. To szybciutko. Bardzo ładnie pachną.
Bo są świeże. Co robią z sokiem, nie mam pojęcia, natomiast jest tutaj powszechnością, że sprzedają takie wiórki na świeżo. One są wykorzystywane do gotowania, tu wiadomo jest wiele nacji z różnych tropikalnych krajów, gdzie wiórki kokosowe używane są w o, nagminnej ilości. Jeśli ktoś był na Sri Lance, to wie, że praktycznie każde danie jest z wiórkami kokosowymi, tak jak u nas cebula czy czosnek, tam wiórki kokosowe są. No i teraz tak, sto gramów takiego, takiej przyjemności to jest trzy pięćdziesiąt dirhama. Mniej więcej to wychodzi jeden do jednego, e, jeśli chodzi do złotówki, także kilogram tych świeżych wiórków, no i to jest koszt trzydziestu pięciu złotych. E, tak jak mówię, no nie wiem, ile kosztują wiórki suche, trzeba by to zobaczyć w sklepie w Polsce. Nie orientowałem się, nie będę się wymądrzał, nawet nie sprawdzałem tutaj, ile wiórki kokosowe suche kosztują, ale to jest, że tak powiem, nic straconego, bo co zrobię? Podskoczę do sklepu w któryś dzień i po prostu sprawdzę, ile kosztują i w następnej części o tym wspomnę. Dobra. To jest przesypane. To jest, kurczę, sporawy ten jest ten dzban. Nawet nie wiem, czy będzie napisane, ile tutaj jest. No nie ma. No ale mam nadzieję, że się zmieści. On to nie jest dwulitrowy, to jest więcej. To będzie ze cztery litry pojemności. No i co? No i macerujemy zgodnie z sugestiami niektórych widzów. Zrobimy to w sposób tradycyjny, nie jak poprzednio, że owoce i cukier wszystko razem. Mamy czas, niech się kisi. No i co? No i lejemy. Mam nadzieję, że się zmieści. Na litr wiórków, litr wiórków, <laughs> na kilogram wiórków tutaj będzie litr czterdziestoprocentowej wódki. No i co? No i chciałoby się powiedzieć i oko, bo nawet nie pokryły połowy tego. Hmm, hmm, hmm. No i co teraz zrobimy, drodzy widzowie? Kurczę, tego się nie spodziewałem, ale chwilę, moment. Sprawdzimy może jakiś... Czy to się da ubić? No mam jeszcze jakąś wódeczkę w zapasie, jak to się mówi. Ale czy to jest Potrzebne. Zostawię to tak jak jest. Odstawię to w ciemne, suche miejsce. Niech poleży. Zobaczymy, co się wydarzy. Czy one zabiorą alkohol. No są świeże, także nie powinny. Ale powinno osiąść. Zresztą zobaczymy, co się wydarzy. No nie będziemy gdybać. Zostawimy. Jeżeli nie, no to doleje się jakiegoś ten. Będziemy na bieżąco to sprawdzać, monitorować. Zresztą będę Was o tym informował, co i jak. No i co? I na tą chwilę to tyle. Myślę, że one są na tak, tak puszyste, że dlatego to tak wygląda, nie inaczej. Niech się maceruje. Według znawców taki proces powinien być tradycyjnie, a co z tego wyjdzie, to się okaże. Także na tą chwilę dziękuję za uwagę. I no i widzimy się za dwa, trzy tygodnie. Niech leży i nawet trzy. Nic nie powinno się wydarzyć. O, one zresztą już, już osiadły. Także nic tutaj się złego z nimi nie wydarzy. Także do zobaczenia i do usłyszenia. Cześć. Dzień dobry, Emiraty. Złote pałace i komnaty. Witamy z powrotem. Witamy z powrotem i będziemy dzisiaj zajmować się kokosami. O nich zapomniałem, szczerze powiedziawszy. Fuh, ile to wzeszło? Myślę, że miało, miało być dwa tygodnie albo trzy, ale okazało się, że chyba miesiąc leżały. Dobra, przystępujemy do działania. Nie, nie ma tutaj co przedłużać zbytnio. Ehm, zajrzałem do nich wcześniej już. Próbowałem to ubić. Nie dolewałem więcej e, wódeczki do tego. Uch, no jedzie jak e, <laughs> kokosowe ciasto. Co zauważyłem? Kurczę. Rzecz taką, nie wiem, to nie będzie może tego widać, ale chyba się olej kokosowy, moi drodzy, wytrąca. Wytrąca albo wytrącił. Tego się nie spodziewałem, chociaż powinienem brać to pod uwagę. Zobaczymy, ile, co z tego wyjdzie. Odsączymy to. Ten sam słoik wykorzystam do celów y, dalszych. No i co? Leci kabarecik. One są grube oczka tutaj w tym, w tym doszlaku, ale to nie ma znaczenia, bo to kolejny raz będzie tak czy tak filtrowane. Ale tutaj fajną rzecz widać. Widzicie? Są, nie, to tylko też są osady z wiórków, natomiast cała reszta, taki brud przylepiony jakby, to jest olej kokosowy. Tego się nie spodziewałem, dlatego od razu wiem, potrzeba matką wynalazku, nie mam nic innego niestety. Jestem ograniczony, tak powiem, w posiadaniu sprzętów. Nie mam wyciskarki, nie wszystko jest osiągalne w sklepach, w Emiratach tym bardziej sprzęt do produkcji trunków domowych. Tego raczej nie ma, więc to tylko tak na szybkości odcisnę, żeby wyciągnąć z tego jak najwięcej tej wódki. Eee, już wiem, że drugi raz, jeżeli będę robił takie coś, to nie będę stosował wiórków kokosowych. Zamiast wiórków kokosowych kupię sobie kokosa w łupinie, młotkiem, siekierą, czymkolwiek, wimadło, rozbroję takiego kokosa i po prostu duże kawałki e, tego miąższu będę wrzucał e, zamiast wiórków kokosowych. E, po prostu dłużej będę je trzymał chyba w wódce. Zamiast dwóch, trzech tygodni postoją sobie dwa miesiące. Będzie, będzie wystarczająco dużo czasu, żeby wyciągnąć z nich ten smak. A będę, będzie mniej roboty, no i będzie to łatwiejsze wszystko, no. Bo te, te wiórki są takie, jakie są. To widać. Mokre są. No jest wódka, no. Dużo nie straciło. Jak mówię, super ugniatarka. Ale jak mówię, matka potrzebą wy, potrzeba matką wynalazku. No i co? Zaraz to przeładuję z powrotem do słoja, przygotuję troszkę cukru. Eee, to przeleję w jakąś buteleczkę, zobaczymy, ile tam tego jest. No i zaraz wracam, nie będę zanudzał takimi pierdołami, także widzimy się za chwilę. Do usłyszenia i do zobaczenia. Dobrze, wracamy po chwili. Wiórki wróciły z powrotem do, do słoja. E, przygotowałem sobie trzysta gram cukru, którymi je tutaj zasypię dokładnie. No one stały ponad miesiąc w alkoholu, także nic nie powinno się wydarzyć z nimi, ale dla pewności mam taką możliwość. No, temperatury są takie, a nie inne u nas tutaj, u nas, przepraszam, w Emiratach, e, że ja będę to trzymał w lodówce. Wiadomo, że w Polsce jest troszeczkę inaczej, czy tam w innych miejscach, e, w którym ktokolwiek to ogląda, w tych chłodniejszych, czy w Anglii, czy gdzieś może w Kanadzie, czy w Stanach. Wiadomo, o co chodzi. Natomiast ja dzisiaj już mam z czterdzieści stopni na zewnątrz, czterdzieści cztery w sumie. Wczoraj było czterdzieści dwa, dlatego klimatyzacja już chodzi w domu. Mam akurat dwadzieścia parę stopni. Dobra, jedziemy. I zostawiamy takie coś na kolejne kilka tygodni W zamknięciu ja to wsadzam do lodówki. Chyba że nie będzie miejsca, to postoi sobie. dwadzieścia stopni, to się nic nie wydarzy. I niech stoi, zobaczymy, co, co z tego wyjdzie. Eee... No i dobra. Myślę, że zafunduję sobie jakąś sokowirówkę, żeby wycisnąć z tego jak najwięcej, bo nie lubię takiego <laughs> czegoś, jak mnie okradają owoce z, z alkoholu, jak w przypadku daktyli, no ale tamtego już jak przepuściłbym przez sokowirówkę, to niewiele by zostało. I teraz tak, mam problemy z dostaniem takich słoi, nie mogę od kilku miesięcy dostać ani tych rozmiarów, ani mniejszych, dlatego tymczasowo przelałem to wszystko do takiej buteleczki litrowej po rumie i teraz jak widać ten osad się tam zbiera i on jest taki tłusty, ale ja już wiem, jak z nim sobie poradzę, także na razie to będzie czekało na płyn, który się wyciśnie z resztki tego, e, znaczy z tych wiórków, które teraz zostały. Później to wszystko razem przemieszam, wmieszam, przefiltruję, zostawię w innym słoiku. E, I co zrobić z tym osadem z, z oleju kokosowego? Na to też mam sposób, ale to będzie w następnej e, relacji, czy w następnej części, także no co, no zobaczymy. Widzimy się za dwa trzy tygodnie, niech leży, nie śpieszy się. Obawiam się, że ta jest bardzo pra-, pra-, pracochłonna nalewka, także no co, co nagle to po diable, jak to mówią, także widzimy się za kilka tygodni. Do usłyszenia, do zobaczenia, pozdrawiam, cześć. Dzień dobry, witamy z powrotem. Trochę nas nie było, by minął bodajże miesiąc chyba. Miesiąc nie, minął półtora miesiąca. E, wszystko mam przygotowane. Widzimy, były w lodówce, wyciągnąłem je, puściło troszkę soku. Bez szału jakiegoś, ale jest. E, troszkę to wstrząsnąłem i tu widać, kurczę, że się wytrąca e, cały czas olej kokosowy. Nie będzie z tym problemu, bo to samo było tutaj. I teraz tak, tylko już nie będziemy czekać, szkoda czasu. Po miesiącu, proszę bardzo. Ono się ładnie wykrystalizowało. Zresztą tutaj, tutaj fajnie widać, jest czyściutkie. A co jest na górze? Proszę bardzo. Pływa olej kokosowy. Jeżeli ja zmieszam teraz ten alkohol z tym sokiem i tutaj cokolwiek z tego się wyciśnie, bo będę to ręcznie jakoś próbował wyciskać, nie będę stosował sokowirówki, bo to tylko jeszcze by spotęgowało liczbę, liczbę, ilość wyciśniętego oleju kokosowego, który nam do niczego nie jest potrzebny. On będzie się unosił na wierzchu, zresztą tutaj to widać. Jedno z drugim zmieszamy, odstawiamy to i zapominamy, zapominamy na miesiąc do jakiegoś słoika. Słoik też już mam tutaj przygotowany. Natomiast co przed zlaniem tego, ja to jeszcze przepuszczę przez jakąś gazę, filtr do kawy, no cokolwiek mamy, jakąś bawełnianą bawełnianą ściereczkę, czy, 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 czy szmatkę, czy cokolwiek, żeby później zaoszczędzić sobie czasu i, i ten za każdym razem, jak to się zlewa, przelewa, przepuścić przez coś, przefiltrować, mniej będzie roboty na, na, na końcu. No i co? No tylko mi pozostało wziąć to, odsączyć, spróbować to wycisnąć ile się da ręcznie, czy za pomocą <laughs> jakiegoś narzędzia, które gdzieś tam posiadam sobie w kuchni. No i tyle. E, tak jak mówiłem wcześniej, więcej już nie będę robił z wiórków kokosowych. E, jeżeli będę robił jeszcze raz, to na pewno to będzie coś e, w podobie całego orzecha kokosowego, rozłupany, jak największe cząstki, niech to sobie leży nawet dwa miesiące w wódce, ale po prostu będzie chyba mniej, bała, mniej bałaganu. Nie po prostu, tylko na pewno. E, teraz też <laughs> wchodząc, bodajże w tamtym tygodniu w sklepie widziałem, też są do kupienia u nas tutaj w kawałki, takie cząstki tego kokosa, tak jakbyśmy sobie, tak jak ja bym sobie tego teraz, teraz zażyczył, albo z tego bym sobie robił. No i co? No mamy naparte, naparstek. Bo bym musiał nagrywać ten film za trzy miesiące, kurczę. Ale ja go sobie tutaj... No jak pachnie? Pachnie, pachnie, pachnie jak Malibu. Tylko to jest e, ta wersja czterdziestoprocentowa prawdopodobnie. A, nie wiem, czy to złapię, ale proszę bardzo. Teraz będzie widać. Są oczka oleju kokosowego. Jak tylko dostaje ciepłej temperatury, od razu się rozpuszcza. Dlatego wężykiem ze słoja, zresztą zaraz to pokażę, jak będzie już wszystko w słoiku i, i sobie to przefiltruję za chwilkę, bo to nawet nie było filtrowane, tylko zostawione na półtora miesiąca i się ładnie wykrystalizowało. Osad o, opadł, zresztą to było widać na tym. Natomiast fajnie, fajnie pachnie. Spróbujemy. No jest zdecydowanie wyczuwalny kokos. Uuu. Woltaż też swój ma. Fajne, przyjemne. Zero cukru tutaj jest, dlatego nie jest jeszcze słodkie. Ale grzeje. Elegancko. Zaraz to odstawiamy. Jak dodamy cukierku, to będzie jak, prawie tak jak Malibu stawiam na to. Dużo tego cukru tutaj nie było, tam było trzysta gram. Myślę, że dwieście by wystarczyło w zupełności. I nawet nie kilogram tych kokosa, tylko pół kilo. Chyba przesadzam z ilością tych owoców na tą ilość wódki. No ale jakiś to tam zawsze ma. Ma, wiadomo, ma swoje plusy i minusy. Kolejny owoc, który prawdopodobnie okrada z, z, z wódki. Zresztą zobaczę, ile tutaj wycisnę tego. No tak jak mówię, no prawie to jest, to jest litrowa butelka. Żeby nie skłamać, czy to jest litrowa butelka?
Tak, to jest litrowa butelka. No to tutaj zero przecinek siedem wyszło. Myślę, że te dwieście gram się jeszcze tutaj z tego wyciśnie na spokojnie. I coś z tego będzie. Także dobra, nie przedłużając, nie będę pokazywał, jak to wyciskam i co z tym robię. Po prostu już pokażę, jak już się wycis-, wyciśnie i ile tego się wycisnęło z tego i, i, i przemieszamy jedno z drugim do słoja. No i tyle. A póki co bardzo fajne, bardzo przyjemne. Tutaj nie ma cukru, więc e, nie smakuje zupełnie jak Malibu. Natomiast, e, bo nie jest słodkie, ale poza tym walory smakowe i zapachowe, oprócz tego, że jest mocniejsze niż Malibu, no to cała reszta wygląda identycznie. Także bez żadnego mleka, bez niczego, tak wygląda prawie że nalewka z tego, z kokosów. Zaraz to e, zmieszamy wszystko z jednym. Także do zobaczenia za chwilę. Dobrze, całkiem to sprawnie poszło i wbrew pozorom jestem <laughs> pozytywnie zaskoczony. Mamy tej zupy tutaj z tego po wyciśnięciu. Tutaj od razu to widać, aż się, zobaczcie, czy nie wiem, czy refleks widać w tym, w, w kamerze, ale jak się świeci e, olej kokosowy na wierzchu, także puściło tak jak podejrzewałem. E, tutaj jest litr tego, tego. Nie miałem żadnej praski, ale w, wydają się bardzo suche, także już e, to mnie zaskoczyło. Kurczę, jak się fajnie z tego wyciskało. Muszę przyznać, że robiłem to ręcznie po prostu w, w rękawiczkach i to ładnie wycisnąłem się, no i, i są tak suche. No może jeszcze, kurczę, ze dwadzieścia pięć gramów można by tutaj wycisnąć z tego, no ale nie bądźmy zbyt pazerni. E, chyba już z tego nic nie będzie można zrobić. No chociaż... Ale <laughs> procenty jeszcze tam są. Może by to przejechać jeszcze przez jakąś... Eee, nie, tam nie będziemy już kombinować. Prawdopodobnie to nawet do pieczenia się nie nadaje. Nieważne. Eee, przepuścimy to zaraz przez szmatkę, jakiś filtr i zobaczymy, ile, ile z tego wyjdzie. Eee, jakieś siteczko z małymi oczkami, żeby jak najwięcej tego osadu i ewentualnych odpadów złapać. Eee, zaoszczędzi nam to czasu na, na przyszłość, także no co, widzimy się za chwilę. Proszę, tutaj przeleciało już przez jedno siteczko takie drobne. I teraz, i coś o dziwo, o dziwo na, na garnku. Teraz wlewamy to praktycznie czystą wódkę, aby jak najmniej tego brudu nam tutaj, idziemy po górze, to i jest takie drobne, że nawet zatrzyma nam te odrobiny. A.
Dobra. Starczy. Na garnku, w którym miałem na początku ten sok, po bokach na ściankach widać te nóżki, tak jak przy wysokoprocentowych winach. Także na pewno tam oprócz czego, że był sok, to jeszcze coś udało mi się wycisnąć. Próbowałem tutaj te wiórki jeszcze, muszę się przyznać, w, w szmatkę bawełnianą, ale już tak cisnąłem i raczej tutaj nic z tego nie wycisnąłem. No nie raczej, tylko na pewno już ile mogłem wycisnąć ręcznie, tyle się udało. Także no jakaś tam wilgoć na pewno jest, ale to już nie jest taka wilgoć, żeby cośkolwiek z tego, z tego wyciskać. No co? Eee... <laughs> Mamy słoiczek. I co? No i, i wędruje to wszystko do słoja. O, się porozlewało. Proszę bardzo, na wizji takie faux pas. Dobra. No pachnie, pachnie przednio. Pachnie przednio. Dobrze, posprzątałem na szybko, żeby nie było, kurczę, bo... Dobra, no myślę, że tutaj półtora litra to jest spokojnie. Nie próbowałem, ale tak jak mówię, od razu widać po tym, jak to się... Po tym, jak spływa. Tego tutaj nie widać, kurczę, proszę bardzo, że tam jest mnóstwo tego oleju kokosowego. Um, hmm, co ja zrobię? No, do picia to się na pewno nie nadaje teraz. Zresztą nie takie rzeczy piją. Ale zostawię to na miesiąc i się zobaczymy po miesiącu i, i wtedy pokażę Wam, co dalej z tym zrobić. I będziemy eksperymentować, no dalej będziemy przeprowadzać ten nasz eksperyment. Także w ciemne miejsce ląduje, niech to się osadza, gryzie jedno z drugim i widzimy się za kilka tygodni, jak to ładnie wszystko osiądzie i się wyk-, wyk-, wykrystalizuje. I zobaczymy, ile tego oleju kokosowego będziemy mieć tutaj na wierzchu. Bo podejrzewam, że jeszcze będziemy musieli to zlać ze dwa razy na osadu, pozbyć się oleju i później ewentualnych tutaj tych wszystkich drobinek kokosa, które nam nie są potrzebne, bo to będzie takie przezroczyste, jak było w butelce, nie będzie mleka, stawiam na to. Chyba że się mylę, nie wiem, pierwszy raz robię, ale wydaje mi się, że powinno być raczej przezroczyste. Także zobaczymy, co się będzie działo. Do zobaczenia, do usłyszenia za jakiś miesiąc. Cześć. Kurczę, witam ponownie. Dosłownie minęło pięć minut, nie zdążyłem nawet posprzątać jeszcze w kuchni. I zobaczcie, co się wydarzyło. Ta cała biała masa Zaczyna się rozdzielać i tutaj już jest dwa centymetry czystego płynu. Kurde, jak normalnie serowarstwo. Tego się nie spodziewałem. Pewnie będzie trzęsło, bo z ręki nagrywam, ale normalnie jaja takie jak berety. Jeszcze okruszki, mówię, nie zdążyłem jeszcze sprzątnąć. Kurczę, a tu takie, takie numery. Także no, jak nie za miesiąc, to na pewno będziemy się widzieć wcześniej. Także fajnie się dzieje. Myślałem, że będzie zupełna porażka, ale nie. Matka natura lubi zaskakiwać, także jest nadzieja i jak to się mówi, z nadzieją patrzymy w przyszłość, która wydaje się, że nie no to skurczę, to, to się podnosi w, w oczach dosłownie. Jakbym zrobił ten timelapse, to by na pewno w ciągu pół godziny dowędrowało tutaj. No ale nie o to, nie o tym, także będzie super przezroczyste, fajnie. Cieszę się bardzo, że coś się ciekawego dzieje, coś nowego, z lewa i z prawa. No i hej, do zobaczenia w takim razie, cześć. Cześć, witamy ponownie. Nie minął tydzień, myślę, że minęło z pięć dni od ostatniego. Tak jak Wam pokazywałem, to zaczęło się rozwarstwiać i na drugi dzień wszystko podniosło się do góry i wtedy wsadziłem to do lodówki. I co się fajnie zrobiło? Zerknijcie, tutaj już odlałem sporawo, ale chciałem właśnie Wam to pokazać, że elegancko się cały ten olej kokosowy, sporo to, tego jest tutaj, kurczę, to będzie na trzy centymetry, taka gruba warstwa, ale wsadzając to do lodóweczki powodujemy to, że jest ładnie stęchnięte, stwardnięte i można to sobie elegancko odlać. Ja już tutaj też mam, a jeszcze jest jakiś osad na dole, ale w minimalnej ilości. Ja tutaj mam drugi słoiczek, resztę tam gdzieś sobie do kolejnego słoika mniejszego trochę rozdałem. Będzie około litra, litry dwieście, może nawet litr trzysta wyszło tej, tej nalewki. Jak to smakuje? No smakuje wybornie. Smakuje, <laughs> mówiłem, że smakuje jak Malibu, ale nie smakuje jak Malibu, bo po dodaniu tego cukru dostało smaku jak, jak świeży, świeża woda z, świeża woda, jak woda z kokosa świeżego. Można sobie takie kokosy kupować w tropikalnych krajach, jak ktoś bywał, to wie, jak to smakuje. Nie smakuje tak jak w tym suchej skorupie, ale smakuje jak woda z młodego kokosa. Nie czuć w ogóle alkoholu. Znaczy czuć, ale bardzo delikatnie. No, ale jest zdradzieckie, <laughs> także testy były przeprowadzane. Bardzo fajne, bardzo fajnie orzeźwiające. No i to będzie już na tyle, więcej już nie będę się wracał, ani nic nie będę tutaj więcej o tym mówił, także chciałem tylko to zaprezentować, że wsadzając do lodóweczki powodujemy to, że ten olej kokosowy nam się ładnie tutaj ścina i można odseparować nalewkę. Ja to jeszcze puszczę przez siteczko, żeby wyłapać te drobne Drobne drobinki tego, tego, tego kokosa i to trzeba jak najszybciej zrobić, żeby on nie dostał temperatury. No i tyle. No i oto taki mamy nalewka z kokosa. Bardzo, bardzo prosta do zrobienia, tylko zajmuje troszkę czasu. I na tą chwilę to wszystko, także gorąco pozdrawiam, dziękuję e, oglądającym, subskrybujcie, lajkujcie, dzielcie się linkiem i do zobaczenia w następnym odcinku z serii Arabskie Smaki. Do zobaczenia, cześć!